Halo, halo, witam was na moim kanale, a nuż się uda w gościnnym TVN-ie. Gościnnie razem z Olafem Lubaszenko, moim przyjacielem. Witajcie w kanale. Zaczynamy drugie spotkanie z Olafem. Będzie gorąco. Zobacz, pokazałem ci na początku tę kartkę, żeśmy się rozpędzili.
Musimy jakąś cezurę postawić.
Musimy coś pomyśleć. Piłka nożna. O to chciałem cię zapytać.
Proszę.
Słuchaj.
Od początku przewagę mieli aktorzy. Politycy wprawdzie kilka razy trafili w światło bramki, gola jednak nie zdobyli.
Lepiej aktorzy grają, tak.
Kondycję lepszą mają, mniej brzuchów.
W pierwszej połowie najlepszy na boisku był w zgodnej ocenie polityków i kibiców Olaf Lubaszenko, kapitan drużyny aktorów.
Nie tylko gra, nie tylko świetnie odbiera i podaje piłki, ale także widać wyraźnie prowadzi grę.
No staram się trenować jak tylko można, oczywiście czasu jest mało, bo dużo pracy, ale rzeczywiście ja uważam piłkę nożną za jeden z najprzyjemniejszych sposobów spędzania wolnego czasu i gorąco wszystkich do tego namawiam.
W drugiej połowie meczu politycy ruszyli do ataku, stwarzając kilka groźnych sytuacji. Gola strzelił jednak Cezary Pazura. Fauli nie było wiele, nie wszyscy zawodnicy schodzili jednak z boiska o własnych siłach. Politycy faulują?
No nie, nawet nie. Nie. Tutaj właśnie na Dolnym Śląsku nie jakoś.
Ja napisałem w swojej książce o tobie, że ty o piłce nożnej wiesz wszystko. Że jak cię zapytałem kiedyś o prawego pomocnika, nie wiem, Borussii Dortmund 79 roku, to ty bezbłędnie powiedziałeś nazwisko. Przegiąłem?
Przegiąłeś.
Przegiąłem.
Przegiąłeś, zwłaszcza, że to było nieweryfikowalne. Ja mogłem powiedzieć dowolne nazwisko, a ty byś nie wiedział, czy ja mówię prawdę.
No tak, tak. Bym się cieszył, że wiesz.
Się cieszył. Nie, no takie fundamentalne rzeczy jak Orły Górskiego, czyli tamta drużyna, czy drużyna z 82 roku.
Ja pamiętam 74 rok, bo już żyłem i już kombinowałem.
No. I nawet oglądałem po prostu.
Oglądałem Wembley na żywo, oglądałem Mistrzostwa Świata całe. Wiesz, siedziałem przed telewizorem. Ty nie możesz tego pamiętać.
O, raczej nie, ja pamiętam.
To jak spadła na ciebie ta miłość do piłki nożnej? Bo ja to wiem.
Spadła na mnie w 78 roku, kiedy tata, z którym widywaliśmy się nie za często wówczas i przyjeżdżał od czasu do czasu w odwiedziny, przywoził różne rzeczy, przywiózł między innymi taki prezent, mianowicie pięknie wydany katalog polskiej reprezentacji na Mistrzostwa Świata w Argentynie.
Aha.
I ja, oglądając ten katalog, zakochałem się w piłce nożnej. To niesamowite. No był tak śliczny, tam były zdjęcia, były biogramy. Wówczas nie wiedziałem, że to się tak nazywa. Biogramy piłkarzy, było napisane, kto ile ma wzrostu, ile waży, ile zagrał meczów w reprezentacji, z jakiego klubu się wywodzi, w jakim gra obecnie, na jakiej pozycji, piękne zdjęcia. Stąd pamiętam, że Władysław Żmuda urodził się 6 czerwca 1954 roku. Ta wiedza Powiedzmy
To ciekawe, zapamiętajcie, bo to jest ciekawe.
sobie szczerze, że ta wiedza nie ma jakichś praktycznych takich konsekwencji, prawda?
No nie ma.
Zbyt wielkich.
No nie ma.
Ale zawsze, kiedy rozmawiamy sobie, mogę ci powiedzieć, że tak jest i to akurat jest prawda.
Tak. A powiedz mi, trenowałeś u trenera Brychczego w Legii.
Tak, to było jedno z najpiękniejszych w ogóle doświadczeń w moim życiu, takich ludzkich.
Ja pamiętam anegdotę, którą mi opowiadałeś. Tak. Piękny pan, duchowo.
Tak, postać bezprecedensowa, że tak użyję nietypowo tego słowa, ponieważ on w 1957 roku przyjechał do Warszawy, albo szóstym, do służby wojskowej ze swojego Śląska Górnego. Przyjechał na chwilę do Legii, wówczas CWKS.
CWKS, Centralny Wojskowy Klub Sportowy.
Tak, bez Legia wtedy.
Aha, bez Legia.
Bez Legia. To był 56-7 rok, to były tam różne takie, wiesz, stąd znaczek, ten dzisiejszy znaczek LK z trzema kolorami w herbie, to jest znak z 1957 roku, bo wtedy były zmiany różne.
Aha.
Wcześniej było kółko czarne, czyli moje inicjały OL. <laughs>
Olaf Lubaszenko.
No w każdym razie pan Lucjan przyjechał do Warszawy na chwilę, żeby odbyć służbę wojskową i wrócić do siebie na Śląsk. No i został. A dzisiaj jest, chwała Bogu, który rok? 2017, czyli ile lat?
17.
60. 60. Dlatego to jest ewenement i sytuacja absolutnie bez precedensu. I ten człowiek jest naprawdę legendą, jest prezesem honorowym naszego klubu. Cieszy się zasłużonym, gigantycznym szacunkiem widzów, kibiców.
Możesz załatwiać bilety na Legię, czy nie?
No nie.
Mhm. No to po co o tym mówię?
No nie. No po co pytasz, skoro znasz odpowiedź?
No, bo mam interes.
Ale znam kogoś, kto może.
<laughs> Nie, ale mi, ale znam kogoś, kto może.
Znam kogoś, kto może.
No dobra.
Ewentualnie tak.
Ewentualnie.
Znam kogoś, kto zna kogoś, kto podobno zna kogoś, kto może ewentualnie.
Kogoś, kto może.
Tak.
Zobacz.
W każdym razie pan Lucjan to było takie spotkanie z wielką, z wielką legendą i znakomitą energią. Ja się oczywiście nie czułem w żadnym stopniu partnerem dla pana Lucjana. Wtedy ja miałem 16 lat czy 15, on był już legendą. Ale pamiętam ten czas bardzo dobrze. Pamiętam ten czas bardzo dobrze.
W którym filmie naszym wspólnym w twojej reżyserii MC Kwadrat
Na ścianie jest napisane ta
wjeżdża nasz bohater i na ścianie jest napisane Lucjan Brychczy, tak.
King.
King, tak, no.
I to jest prawda. Wspaniały człowiek. Potem miałem też taki wielki zaszczyt i wzruszającą okazję parę razy rozmawiać bliżej z panem Kazimierzem Górskim. To była druga taka postać ze świata sportu, z którą spotkanie po prostu zostało we mnie.
Tak, tak.
No taka jest prawda. Zostało we mnie. Pamiętam, już był bardzo chory pan Kazimierz. Nie chodził zbyt sprawnie w tym czasie. Odprowadzałem go kiedyś do pokoju i pamiętam ten uścisk ręki. To było coś No to trwało z 10 minut, bo pokój był daleko. Pamiętam, czułem się, zresztą napisałem to w książce, trochę jak Frodo, który niesie pierścień. Coś ważnego miałem w ręku przez chwilę, kogoś ważnego obok siebie.
Tak.
No.
Niesamowite.
Ale to przytoczę taki drobny fakt opisywany przez świętej pamięci Pawła Zarzecznego w książkach, że pan Kazimierz Górski, który mieszkał na ulicy Madalińskiego, miał takie okno na podwórze, naprzeciwko była druga ściana budynku i dokładnie na wprost była taka tablica zakaz gry w piłkę. To było <laughs> super.
To dobre. U nas na studiach myśmy się wygłupiali, Zbyszek Zamachowski był najlepszy i Wojtek Walasik. Jeden naśladował Jacka Mocha, a drugi, no jak to było? Wydaje mnie się, że piłka jest okrągła, bramki są dwie i wygra drużyna jedna albo druga.
Wydaje mi się... Tak, nieprawdopodobna postać.
To mówi pan Kazimierz. To ja mi się strasznie podobał ten Jacek Moch, bo go robił Walasik i zawsze tak: Panie Jacku, czemu pan wyjechał do Grecji i pan gra w Grecji, trenuje w Grecji, a nie w Polsce? Bo tam płacą w drachmach.
To był świetny, tak.
<laughs> No, doskonały żart.
Tak, już nieaktualny.
No nieaktualne, w euro.
No bo płacą w euro i to też nieregularnie, tak.
I też nie płacą, i też nieregularnie. To my im płacimy podobno.
Podobno.
My im udzielamy kredytów, bo jesteśmy bogaci. Olafku, czemu się uparłeś na tego reżysera, że jednak będziesz reżyserem? Ile zrobiłeś filmów?
6 fabuł.
6.
No i tam sobie kilka seriali, ale no jeden z tobą, taki faceci do wcięcia, ale to przez chwilę.
6 fabuł. A jakie robisz seriale? Przypomnij. Ta. Faceci do wzięcia. To
Pas wody. Dwa suchary i zaprawa murarska?
Klej z kaszy.
No to dobrze wiedzieć. A to chyba jakiś potwór z głębin, który zdechł i wypłynął na powierzchnię.
Włoski seler blanszowany, prawdziwa, zdrowa żywność.
Wiesz co? Jak gdybyś gotował w szpitalu, to codziennie odchodziłoby kilkunastu pacjentów.
A no właśnie.
Wcześniej był taki sitcom, jeden z pierwszych, tak, Król Przedmieścia z Krzysiem Kowalewskim, Ewą Gawryluk.
tu w TVN-ie. Król Przedmieścia, tak. Z Krzysiem Kowalewskim.
Siedzę świniakiem dobrą godzinę. Szczęście, że mnie policja nie zatrzymała. A, to wy. Poczekajcie chwilę, zaniosę do lodówki serce i wątrobę <laughs> dla Bonkersa. <laughs> Na kolację.
No i jeszcze jeden, ale już nie pamiętam tytułu. I jak mówię, że nie pamiętam, to znaczy, że mówię, że nie pamiętam.
Znaczy, że mówię.
No.
Sztos.
Jak się stałeś posiadaczem scenariusza, pomysłu?
W kawiarni. To było rzeczywiście magiczne zdarzenie. Jakoś zapamiętałem, że byliśmy tam razem w tej kawiarni, ale okazuje się, że nie.
Nie, chyba nie.
A ja do siebie zadzwoniłem od razu.
Tak.
To było chyba to. Podszedł do mnie jegomość, którego wówczas nie znałem, taki
Łysy napakowany.
no, napakowany to może nie bardzo, ale no to był łysy w dalszym ciągu, czyli bez włosów.
Może nie bardzo, ale łysy. Bez włosi.
Ale za to trochę tam miał tatuaży i takie różne rzeczy i to był Jerzy Kolasa, autor scenariusza, dał mi ten tekst, mówiąc, żebym sobie przeczytał i zadzwonił do niego, albo żebyśmy się spotkali następnego dnia, nie pamiętam. Nie spodziewałem się jakiejś rewelacji, ponieważ w takich okolicznościach, umówmy się,
No tak, tak. Wariatów pełno jest, tak, tak, tak.
statystycznie prawdopodobieństwo, że to będzie coś wspaniałego, jest małe.
Kiedy ja miałem firmę producencką, zalewali mnie scenariuszami.
No.
Miałem taki, wiesz co robiłem? Kładłem się do łóżka, brałem jeden scenariusz, jak przy nim zasnąłem, to już go nie czytałem dalej. A jak nie zasnąłem, to go niestety potem zrobiłem. Tak było też?
Z tym spaniem jest też tak, że ono jest ważne, ale nie może być najważniejsze. Kiedyś odebrałem telefon o 7 rano, 7:15, jeszcze stacjonarny, czyli to musiało być w latach 90., bo później już nie miałem stacjonarnego nigdy. I spałem sobie smacznie, bo zasnąłem o 6.
No tak, to smacznie.
Halo. Już taki niechętnie usposobiony, tak jak ty wspominałeś o swoim nastawieniu do mnie, to takie ja miałem do tego telefonu. Halo! A tam głos. Dzień dobry, mówi taki, chciałem panu zaproponować cykl reklam, żeby pan wyreżyserował dla FSO, który był wówczas tam producentem samochodu z Dalekiego Wschodu. Ja mówię, dobra. Tak? Tak, kurwa, se jaja robisz.
Nie!
Minęły 2 lata. Jestem na meczu. Bo gdzie mogę być?
No tak. O tej porze.
Podchodzi do mnie człowiek taki, tak patrzy, widzę, że ma taki stosunek uprzedzająco negatywny i mówi, my się znamy właściwie. Jak? Gdzie? Rozmawialiśmy raz przez telefon. Ja mówię, no, ciekawe, ciekawe.
O której?
On mówi, pamięta pan, dzwoniłem z propozycją, żeby pan nakręcił 4 reklamy dla EU. No coś było. Myślałem, że to jest żart jakiś, głupi dowcip. Nie, to było naprawdę. No ale pan powiedział mi, No to zrobił kto inny.
Ja pier...
Tak, więc od tego czasu, jak myślisz, co zrobiłem? Po prostu wyłączam telefon.
I śpię.
I śpię. <laughs> Potem jak się budzę, to jest napisane, że dzwonił ten i ten, albo ewentualnie SMS.
I odzwaniasz, tak.
Tak, to pod tym względem to...
Tak trzeba robić.
Proszę Państwa, kiedy myśmy się poznali z Cezarym, to żeby kogoś zaprosić, kto nie ma telefonu, bo bywali tacy, żeby kogoś zaprosić na spotkanie, albo żeby zagrał rolę w filmie, albo żeby przyjechał spotkać się z reżyserem, to trzeba było wysłać depeszę.
Tak.
Depesza, wyjaśniamy, to jest telegram, czyli takie coś, co już dzisiaj właściwie nie istnieje.
Telegram.
I to czasami trwało tydzień, dwa, żeby kogoś w ogóle zlokalizować, namierzyć. No więc czasy były inne, a dzisiaj, jeśli ktoś nie odpisuje przez 15 minut, to już zaczynamy kombinować, czy przypadkiem nie umarł, czy przypadkiem nie umarł, bo nie odpisuje, nie odbiera, nie odpisuje, a tymczasem no, ten ktoś może jest w sklepie albo w kościele.
<laughs> Czy mu się coś nie stało? Tak. Ja pamiętam w kościele. Ja pamiętam, jak ty mieszkałeś za żelazną bramą. I tam numer się zaczynał na 3 w centrum. Pamiętasz?
36 albo 34, no coś takiego.
36, tak. Nie było kierunkowych tu w Warszawie, tylko kręciłeś normalnie pięciocyfrowy bodajże numer. I tak, potem szóstki doszły z przodu.
Później szóstki doszły z przodu.
I ja pamiętam taki numer, że za żelazną bramą obok biuro Episkopatu Polski.
Tak.
Dosłownie dwa bloki dalej.
To nie było dokładnie za żelazną bramą, ja ci powiem, na ulicy Żelaznej.
Na ulicy Żelaznej.
Przy Żelaznej, ale blisko Żelaznej Bramy i w każdym razie ściana w ścianę z episkopatem.
Blisko, w każdym razie numery były pod... Pamiętasz, co ja zrobiłem, czy nie?
Tak, pamiętam.
Impreza była u ciebie.
Znam to z twoich opowiadań oczywiście.
Ja wiedziałem, że się spóźnię, że tam już jest Misiek Milowicz, chłopaki z metra, wiesz, już się impreza zaczyna beze mnie.
Tak, Grzesiek Kowalczyk pewnie, ta Sebo może będzie.
A mnie się przedłużało na planie, więc złapałem jakiś telefon w produkcji, kręcę numer. Halo! A z drugiej strony, słucham, tu biuro episkopatu. No mówię, ale chłopaki numer robią. Ja mówię, ja pierdzie.
Rozkręcili się chłopcy, tak?
Rozkręcili się chłopcy. I mówię tak. <clears throat> A ja wiesz, od razu grę podjąłem, mówię, poproszę biskupa Lubaszenkę. I mówię, jest numer, nie jestem taki, wiesz, tego. Cisza taka. Nie mamy takiego biskupa. Ja mówię, weź nie, no co ma, jej bracie wiącha poszła.
Tak.
I ten gość po drugiej stronie mówi, ale to jest naprawdę, proszę pana, biuro episkopatu. I to był ostatni raz, kiedy zrobiłem żart przez telefon.
Kiedy zrobiłeś żart przez telefon.
To było tragiczne.
Telefony są bardzo niebezpieczne. Trzeba z nich korzystać roztropnie i z umiarem. Ironia losu, albo może taki zabawny kaprys losu sprawił, że dzisiaj mieszkam dokładnie w tym samym miejscu, tylko w innym budynku, tak, ale mieszkam 20 metrów od konferencji episkopatu.
Aronia. Tak? Aha. Ale myślę.
A tam jest też Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji i są 3 klasztory, więc codziennie mijam żeńskie. Codziennie mijam przynajmniej 10 sióstr. Wychodząc z domu, wjeżdżając, wyjeżdżając.
Tak.
No taka pobożna, <laughs> można powiedzieć, okolica.
To okolica, to dobra okolica.
Mhm.
No. Olaf, powiedz mi teraz tak, Chłopaki nie płaczą, skąd się wziął pomysł?
Co to było? Walnęliśmy w jakiegoś psa?
Chyba jeżozwierza.
Jakiego jeżozwierza?
Takiego dużego jeża.
To teraz będzie hołd i podziękowanie.
Dostałeś scenariusz?
Tribute to. Był sztos. Jak pamiętasz, jest tam taka sekwencja, w której pierwszoplanową rolę, czy też pierwsze skrzypce gra Janusz Józefowicz. To jest ta sekwencja w knajpie w Warszawie,
Tak, tak.
gdzie Józek tańczy z dziewczynami, śpiewa trochę, płacze. No cały jakby pokazuje wszystkie kolory tęczy. Ta sekwencja, ona była troszkę odrobinkę inna niż reszta filmu, ale świadomie. To znaczy chodziło o to, że ta Warszawa ma być trochę inna niż ich świat, ten codzienny, taka trochę kolorowa, trochę zwariowana.
Trójmiejski, tak.
A ponieważ współproducentami Sztosu byli, współproducentem był Canal Plus Polska,
Tak, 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 tak. Głównym producentem chyba był.
może nawet tak. No to panowie z Canal Plus, czyli Jacek Fuksiewicz, Paweł Mosakowski, oglądali, znali tę materię i wiedzieli, że mają taki scenariusz w przygotowaniu w pracach, tak.
Chłopaków.
No i zastanawiali się, komu by go powierzyć. Tam była, zdaje się, kolejka spora. I ta sekwencja, jak mi później mówili, przekonała ich, że to może być coś zabawnego, bo ona była ewidentnie komediowa. Tak wyszło dzięki Józkowi, dzięki muzykom, muzyce.
Mhm.
Tam Janusz Stokłosa też swoje zrobił, dziewczyny.
Tak, tak, no tak.
No w każdym razie zaufali, że uwierzyli, że mogę mieć potencjał komediowy jako reżyser i no i po takich kilku spotkaniach, rozmowach zdecydowali się, że to ja będę reżyserował Chłopaki nie płaczą. Ja od razu wiedziałem jedną rzecz, że ty będziesz grał Freda, tak?
Każdego dnia zjadam przecier z owoców, kiełki, tofu, czosnek w kapsułkach. Piję rano tran. Wyeliminowałem cholesterol i tłuszcze zwierzęce, oprócz tego tranu z rana. Dzięki temu nie boję się o moje płuca, serce i nerki, dlatego nie pozwalam palić w wozie. Dym szkodzi na cerę i cebulki włosów.
A pamiętasz, że powiedziałem ci, że nie będę się uśmiechał, mimo że komedia?
A, no to i to było znakomite.
A.
Wymyśliliśmy wspólnie ten image.
Ta. Zarost.
Zresztą uważam, że bardzo dobry, tak?
Szczerze?
Czarne włosy, co?
Babkom się podobał.
A, widzisz.
Ale musiałem farbować.
Babki są ważne.
Ciach, babkę w piach.
Krótko mówiąc, oni się zdecydowali to mi powierzyć. Ja się zdecydowałem, żebyś ty grał tę rolę i potem zaraz przyszedł mi pomysł, żeby Michał Milowicz zagrał tego Bolca. Znałem Michała dobrze.
Tak.
Jak ty się nazywasz, bo zapomniałem. Kolec? Stolec? Bolec. To więc posłuchaj mnie teraz uważnie. Bolek.
Myślę, że to były takie kluczowe decyzje. Zaraz potem Mirek Zbrojewicz doszedł do składu.
Grucha.
Miałem go na widelcu, jak się zjawił ten świński duet.
W głowie mi się nie mieści, jak można być takim imbecylem. Przejrzyj się w lustrze. Zrobili ci z ryja galaretę, patrzeć na ciebie nie mogę, grucha.
Co się denerwujesz? Odzyskamy ten szmal.
Najpierw chcę się przebrać, potem pojedziemy do lasu. Skasować tego z bagażnika, a potem przyciśniemy Bolca i jego tatusia. Mam wrażenie, że chcą nas wydymać.
Pod Warszawą, za brzuskami starymi są poniemieckie bunkry, tam możemy go zakopać.
Sam wyglądasz jak poniemiecki bunkier.
No, a ponieważ Maciek Stuhr wtedy był, Maciej Stuhr był wtedy no rzeczywiście młodym chłopakiem, z takim czystym spojrzeniem na świat, to bardzo dobrze się wpisywał w tę koncepcję zderzenia dwóch światów, prawda, świata muzyki.
Chłopakiem, tak. Chciał grać?
Wydaje mi się, że tak, że wtedy nie było z tym problemu.
Tak.
Nie wiem, jakby było dzisiaj, ale też dzisiaj jest w innym miejscu swojego życia. Trzymam kciuki, żeby mu się wszystko ładnie układało.
Porę, bo muszę ci powiedzieć coś ważnego. Może powinnam to zrobić w cztery oczy, ale bałam się, jakbyś to odebrał. Chciałam ci powiedzieć, że odchodzę od ciebie.
Dzięki Bogu.
A takim rzeczywiście autorskim zupełnie już wynalazkiem, można powiedzieć, w cudzysłowie, z całym szacunkiem do chłopaka, ale wynalazkiem dosłownie, bo ja go wynalazłem na spotkaniu z młodzieżą w muzeum, w liceum, przepraszam. Z przodu muzeum, z tyłu liceum, dlatego, czy odwrotnie, dlatego mi się pomyliło.
Muzeum. Czy odwrotnie?
To był Tomek Bajer, który zagrał Laskę.
Kto ty jesteś?
Laska.
Ty, Oskar, jak ty zamawiałeś te panienki?
To jest Laska, syn mojego wujka, on tu mieszka.
Macie ciche dni? Nie zapytasz, co u niego?
To samo. Jeździ na desce i pali jointy.
Laskę. Wszyscy o niego pytają.
On podobno jest w Polsce z powrotem, bo on długo był gdzieś za granicą, nawet może w Australii. Był krupierem.
Surferem.
Laska z Polski.
Surferem robił różne rzeczy, mam wrażenie, że był wolny po prostu, tak, że odpowiedział sobie na jedno zajebiście ważne pytanie, co chcesz w życiu robić i zaczął to robić.
Tak jak w filmie. To, co mówił w filmie, tak? I to rób.
A teraz podobno wrócił, albo wraca, albo bywa w Polsce, no i
Ale co się dzieje ze scenarzystą, który wymyślił tak zajebisty film? Scenariusz.
co się z nim dokładnie dzieje, tego nie wiem, ale wiem, że pracuje, że robi różne rzeczy.
Korzyńskim.
To jest z wykształcenia kompozytor, zresztą utalentowany.
No.
Dobra, nie będziemy mówić, jaką piosenkę napisał, bo nie wiem, czy to lubi, ale piosenkę, którą wszyscy znają.
Tak? Weź.
Mydełko Fa. Jako żart kiedyś.
Mydełko fa? A, jako żart. I poszło.
Tak, tak. I stało się to wielkim, wielkim przebojem.
A to ja to mówię w każdym odcinku. Nie wolno żartować, bo wezmą to na poważnie, bracie.
Tak.
Patrz, Kaczyński. No to był żart. Widzisz?
Nie. Tak się cieszyłem, że nie będziemy rozmawiać o polityce.
To był żart. Nie żartowałem, kurde, no popatrz. Koniec, to się wytnie.
Nie, nie wycinaj, no.
Mydełko fa. Nie, no dobra. Ponieważ podoba wam się to, o czym gadamy z Olafem, to spotkamy się z nim jeszcze raz za tydzień. Lajkujcie. No. Jak nie dla mnie, to dla Olafa. Do zobaczenia za tydzień.